tu tam, jak potrafią bobry. Ja dawno tu nie lazłem, nie? A ty córka tym bardziej. Zobaczymy.
Ale ty jesteś starszy niż ja.
I, oj tam! O panie i panowie, grubo pełno wody. Znaczy się lodu na razie. O, teraz, teraz dojść jeszcze do, do bobrów zobaczyć tam.
Weź patyka.
Jakie, jakiego patyka? Po co ci patyk?
No sprawdzić lód.
Wejdź, sprawdź, kiedyś sprawdzałaś.
Nie.
<laughs> Patrzcie tam ci pilnujący bobrów, kochających. Zobaczcie, jak wypruły tu dziurę. No, połowę wału zjedzone. Patrzcie, jak się woda rusza. Odejdź, Klaudia, one siedzą teraz. Coś bąble puszczało. No, pod, pod spodem, pod wałem. Aż się woda zaczęła ruszać. Gdzieś tu, no mają żeremia, no rozwalone tutaj jest konkretnie. A więc tak, po prawej tama i po lewej idziemy. Proszę bardzo, dwa lata temu była tu tama, ro rozwalono tamę, bobry zostały, no i zbudowały na nowo. Teraz idziemy w drugie miejsce. A tutaj była rok temu rozwalana, zobaczcie. Jak potrafią bobry na nowo odbudować. Czyli z tamtej jest spiętrzenie i z tej. Podoba ci się?
Może być.
Chcesz bobra do domu?
Nie, wolę szynszylę.
Nie, tu wszędzie pełno bobrów, to czasem nawet jak tu chodziłem, to było widać, jak pływały, nie? Dobra, spadam do domu, do następnego.